Hej, siemanko, pewnie zastanawiacie się, co ja tu robię, co to jest za miejsce. I właśnie w dzisiejszym odcinku chciałbym wam o tym powiedzieć, także lecimy. Dobra, zanim zaczniemy, chciałem podziękować za informację o tym sekrecie Dragonima i Lord Kunik. Dziękuję bardzo za info, za wiadomość właśnie o tej informacji i też ogólnie z tego, co widziałem, już informacja o tym sekrecie krąży gdzieś po internecie, także nie jestem pierwszy, ale przekazuję informację dalej, także koniecznie zerkajcie, już lecimy do dzieła z tym. A i tutaj jeszcze też jest ten piesek, który daje nam też achievementa, możemy go pogłaskać. To jest też taki smaczek, już też pamiętam, że to w sumie wy daliście mi info o tym na premierowym live'ie, także to jest taka mała dygresja. Miejsce numer 1, czyli jest to ten schodek. Musimy ustawić naszą postać w kierunku przepaści, mniej więcej w tym stylu. Konieczne do tego będzie też piórko, żeby zrobić taki duży przeskok wprost na parapet jakby, na te mury. Przechodzimy pyk, zeskakujemy sobie na luzie. Następny unik robimy sobie w tą stronę. Potem kolejny raz jeszcze niżej. Ła! Ale wpadłem. Cyk. Cyk. No właśnie lepiej w tą stronę. Tutaj wystarczy sobie zeskoczyć. Już tam coś się jakby podświetla, coś się świeci i to jest właśnie ta miejscówka. Okej, schodzimy sobie ostrożnie, cały czas biegniemy do przodu, trzymamy się tej ścianki, żeby nie spaść w tą przepaść, prawda? No i co? Klikamy sobie, jest możliwość do kliknięcia, cyk i jesteśmy. No banalnie proste, dosłownie to jest minutka roboty i darmowy achievement do kolekcji. I też zobaczcie na to, jaka muzyka, jak to wszystko pięknie słychać. To jest niesamowite. Zobaczcie na te światła, tutaj też coś sobie sadzą mieszkańcy tego pomieszczenia, do czego zaraz przejdziemy. Tutaj jakby farba luminescencyjna i coś tą farbą jest namalowane. Wygląda jak Redstone Monstrosity albo Mushroom Monstrosity. Coś tego typu. Bardzo podobne jak w naszym zwykłym obozie nad kominkiem, tam właśnie wisi ta głowa. Tutaj jest podobnie to zrobione. Fajnie, ciekawy, ciekawy smaczek. Jakby piwniczka, jakieś tutaj skrzynie, może wino? Oho, i już po lewej stronie widzę trzy dziwne łóżka. Zobaczcie na to. Czyli mieszkają tutaj trzy osobniki i zgaduję, że są to nowi kupcy właśnie z Towera. Między innymi Kowal, Zaklinacz, czyli ten kupiec, który powoduje ulepszenie naszego ekwipunku z rzadkiego na unikatowy. I też ten kupiec, który powoduje złocenie. Także mamy raz, dwa, trzy. Elegancko. Kwiatuszek jakiś tutaj po lewej stronie. I zobaczcie, są też ich ciuchy tutaj. A, jaka szkoda, że nie możemy sobie skina z tego zrobić, ukraść im tego armoru, no. Ej, powinno tak być. U góry też jest standardowy balkon, właśnie dla przewodnika z tego towera. Elegancko. No cóż, za wiele nie ma tutaj do zwiedzania. Jest tylko przejście na zewnątrz. Tutaj też zobaczcie, że drzwi się nam osuwają. I ciekawostka taka jest, że jeżeli raz na sesję wejdziecie do tej tajnej misji, To jeżeli skoczycie sobie w bok w przepaść, to automatycznie teleportuje nas do środka. Zobaczcie na to. Cyk. Skąd wiem? Bo już kilka razy wpadłem w przepaść. Okej. Taki krótki odcinek z mojej strony. Mam nadzieję, że wam się to przyda, bo jest to jedna z ciekawszych rzeczy w sumie. Znajdźki, ukryte miejsca, tego typu rzeczy w Minecraft Dungeons, także polecam gorąco. I też taka mała informacja, że daję każdej osobie serducho przy komentarzu, jeżeli opiszecie fabularnie to właśnie miejsce. Co to jest za miejsce, w ogóle jak powstało to miejsce, może coś tego typu, może sami nawet wymyślicie lepsze uzasadnienie tego pomieszczenia, co tutaj można robić, oprócz tego, że można spać. No, ciekaw jestem i też koniecznie napiszcie, co według was oznacza ta farba i ten znaczek. Dobra, ja zmykam kręcić dalej filmy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, siemanko i cześć!